Heja, cześć, witajcie w dziesiątym odcinku Paktu Krwi. No i będziemy robić speedrunik y, końca tej serii. No nie chodzi mi o to, że tutaj zaraz ją zakończymy, bo mi się przestanie chcieć grać, nie. Plan jest taki, żeby zwyczajnie nie siedzieć tutaj następnych dziesięciu odcinków, bo niedługo wychodzi nowa aktualizacja. I przydałoby się właśnie też zrobić z niej serię, albo może nie serię, albo ale przynajmniej jeden odcineczek, więc żeby sobie tu nie przeszkadzać tym. No i kurde, będę musiał dowalić więcej tych flot. Tym razem już bez tytanów, bo tytanów mamy max. Więc zrobimy coś takiego dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia siedem i no stać nas na jedną flotę, więc widzę, że tutaj ekonomicznie no to już mamy pewne problemy, chociaż nie, mam dwie wolne floty. Zapierdalamy tutaj. Nie możemy pozwolić tym chujkom się panoszyć. Dobra, jedna flota od tej strony, druga od tej, tak będzie lepiej. Bo obie te floty zapierdalają tutaj, o. Znaczy jakie obie? To są cztery floty, tu jest jeszcze jedna. Niestety sporo ich się tam dostało. Ale najważniejsze jest wysadzanie im systemów. O kurde. Ej, tu jest piętnaście produkcji tego, to tego nie chcemy wysadzić. Wysadźmy sobie co innego, a tu będziemy chcieli podbić to. Bo ta produkcja ciemnej materii to się mega opłaca. A ja jestem w stanie się tu jakoś dostać sensownie? Nie, nie jestem oczywiście. Poza skokiem. Ale skoki nie mają wad dla armii, bo po co armii jest zadawanie damage'a? Chyba zajęli mi jakąś planetę tutaj. Ile, popula- ile populacji stracę? osiem, no dobra, whatever. Tutaj w sumie głupio mam rozstawione te floty, bo mogę jedną wysłać tu, a drugą odesłać tutaj. No bo lepiej będzie tak, bo ta będzie miała bliżej. I lepiej obronić te moje systemy, bo tutaj problemy mi sprawiają ci przeciwnicy. Jeszcze tam systemy jak się zajmują to whatever, ale jak mi zabierają populację, to mi niszczą ekonomię. Więc nie możemy im na to pozwolić. Muszę też odebrać od nich te bramy, żeby nie mogli se... O cholera, jedna z ich flot to już tam się... Kurde, dostała gdzieś daleko. Weźcie mi szybciej tą nową flotę zespawncie. I niech się odnajdzie wreszcie ta, która... O kurde, tutaj dwieście tysięcy ich przyleciało. What the fu- A, bo to jest ta flota i ja nie mogę. Federacyjna, ona jest potężna. I jeszcze kilka następnych flot tam jest. No dobra, będzie trzeba się skupić na obronie tego miejsca. I widzę już, że mam za mało tych flot, po prostu. W ogóle ten system to nie jest dobry do obrony, ponieważ tutaj jest ten, co nam wyłącza tarczę, a tarcze to chyba najmocniejsza siła naszej floty. Że niestety robią nam dużo, dużo większe obrażenia bez tego, a oni wcale aż tak dużo na tym nie tracą, mi się wydaje. Więc przerzucę jedną flotę trochę bardziej tutaj do przodu. Też zobaczmy, czy nie mamy jakiejś megastruktury może do ulepszenia. A, widzę, że się ulepszają. Ten silnik eterofazowy, czyli najważniejsza rzecz się ulepsza. Tu w sumie są światy pierścieniowe, które są naprawdę wartościowe. Aczkolwiek byłbym zmuszony zesnajpić kolejną pięciusettysięczną flotę upadłego Imperium. No i do nich potrzebna jest populacja, żeby były przydatne. Światy pierścieniowe bez populacji nic nie dają. Jak tam zabrałem to? Nareszcie?
A nie, zapomniałem, że tutaj dopiero zjumpiłem tą armią i trzeba wylądować jeszcze. No dobra, tutaj udało mi się odeprzeć ich. A, to była ich, ich system to był już wcześniej, więc teraz nie tyle trzeba go odzyskać, co wręcz podbić. Zdobyliśmy ten system. Teraz y, lecimy tu. A tymczasem flotę wysyłamy na ich ważniejsze planety, które chcemy wysadzić. O tak, tutaj mają naprawdę dużo populacji. Chociaż produkują tu głównie... W sumie nie wiem co. A mają pierdylion bezrobotnych. Te planety wcale nie są im takie ekonomicznie potrzebne. Tutaj już robią znacznie więcej. No muszę im ekonomię rozwalić. Tylko nie wiem, gdzie oni najwięcej tej ekonomii mają. Bo A I są jednak głupie i... No właśnie, mam pełno systemów, które nic nie robi. Nie no dobra, lecimy tu, bo tu mają dużo populacji, to trzeba im z samej zasady usunąć. No i właśnie, nareszcie mamy dodatkowe dwa staritery, które można wysłać tu na granicę. Ej, wysyłanie ich na granicę to jest w sumie zajebisty pomysł, bo jest ona łatwa do obrony, jako że mamy floty tuż obok. Może tutaj to nie, o, ale tu. I jak tylko ktoś spróbuje takiego Staritera zniszczyć, to od razu mogę flotę tam wrzucić. I dzięki temu też mogę przesuwać granice do przodu. Dobra, tak. Z sto pięćdziesiąt albo dwieście populacji im tu usunęliśmy. Teraz następny cel będzie tą stacją. A i tu też się ich pozbyliśmy całkiem szybko. No to teraz czas na ten system. Dobra, pierwsza faza silnika ukończona. Na drugą potrzebuję dwadzieścia pięć i pół tysiąca. Mając dziewięćdziesiąt produkcji i wysadzając dodatkowe systemy, nie potrwa to jakoś bardzo długo. O, i możemy sobie nawet na mapie kryzysu zobaczyć typ kryzysu, że jesteśmy właśnie takim imperium. Bo to nie zaznacza jedynie tam powiedzmy kontyngencji, Unbidenu i tak dalej, ale najwyraźniej kryzysowe imperia również, co jest bardzo fajne. Okej. To wysadzone, lecimy dalej. I tutaj możemy też przesuwać powolutku flotę. Coś tu zawsze produkują, mają tu parę takich systemów, co robią im technologię, energię i więcej technologii, ale w sumie to prawie nic. Oni mają tyle tych kolonii i pojedynczo z nich na tyle mało produkują, że mógłbym im wysadzić z trzydzieści tych planet i albo pięćdziesiąt i nie zauważyliby nawet różnicy. Bo ja niby sto pięćdziesiąt kolonii mam, ale jakbym stracił pięćdziesiąt, to nie byłoby to przyjemne wcale.
Ani troszeczkę. Dobra. Tutaj ważny system wysadzony. Teraz będziemy chcieli wysadzić, powiedzmy... Też tu powinienem przeprowadzić ofensywę, więc jak mi się zwolni, powiedzmy ten... Jak wysadzimy te dwa systemy, no to polecimy tutaj. Okej, oni tutaj zatkali dziurę. Oj, to jest bardzo niebezpieczne, bo nie mam tu żadnych bram. Więc jeżeli polecę na mojego Staritera, no to muszę go natychmiast wycofać poprzez skok. I tak szczerze, to ja bym tutaj odpalił taką fajną rzecz, która się nazywa Sight Beyond Sights i to zmniejsza mm, charge time właśnie jump drive'u o piętnaście procent, co się na pewno przyda, żeby przeprowadzić szybszą ucieczkę. Ale widzę, że oni postanowili zaatakować mnie po prostu tutaj, co jest bardzo dobre dla mnie. Flotę przyczepimy do gatewaya. I jak tylko oni wlecą, to ja mam tutaj dla nich przygotowaną niespodziankę już. Bo nareszcie udało mi się kilka flot zebrać. Teraz pytanie, czy zadecydują, może jednak nie. Dobra, lecą. Już bałem się, że skręcą na Staritera, to by było bardzo nieprzyjemne. No, teraz wlatujemy tutaj i lecimy prosto na nich. I mamy wysadzoną tutaj system, teraz następny. Taki, który ma dwadzieścia dwa populacje i prawie nic nie robi, ale zawsze to dodatkowa ciemna materia. A dla nich stracona populacja. Okej, tutaj wysadziliśmy. Tu nie ma żadnych bram, możemy te systemy spokojnie olać. I wysadzić ten system. Kurde, ciągle wrzucają tam floty na północ. No dobra, teraz już nie. Ale wrzucili jeszcze z jedną czy dwie. Nawet jak tutaj siermiężnie przegrywali tą bitwę. Bardzo zabawne są te różowe lasery, bardzo mi się podobają. Dobra, jedną flotę wyślemy tu, by ich złapać. Jedną zostawiamy w tym systemie. A trzy z nich wracają w tryb oczekiwania na rozkazy. A, tutaj wleciało mi milion flot, okej. Dobra, to trochę wyjaśnia. Mamy cztery floty gotowe. I będziemy chcieli tu przylecieć jak najszybciej, żeby nie pozwolić im nigdzie tam polecieć. Oni używają teraz... A, ro-, rozprzestrzeniają się do kilka różnych systemów. To moim zdaniem niezbyt dobrze, ale niech popełniają głupie decyzje. Dla mnie to lepiej. Tak, tak, dosyłajcie te floty do tego systemu. To więcej wam zniszczę. No i dalej to robią. Co za głupki. No i tu się też przebili, o kurde, właśnie.
Jak robią to w kilku miejscach naraz, to się robi naprawdę groźnie. Ale mam trzy dodatkowe floty, żeby tutaj wlecieć. O kurde, Star Eatera mi zaatakowali, ale przylecieliśmy na szczęście całkiem szybko, więc powinniśmy być w stanie go uratować. Bo teraz ich flota powinna skupić się na naszej flocie. I przy okazji zaraz im ją zniszczymy. A właśnie, Star Eater ma bardzo dużo kadłuba, więc on jest w stanie mega dużo wytrzymać. Właśnie byłbym zapomniał, trzeba to kliknąć. W ogóle teraz dopiero sobie przypomniałem, że wojna galaktyczna nie wyłącza trusów. To znaczy, że jeżeli miałem trusa z tymi tutaj gałganami, to ich teraz w tej wojnie nie ma, ponieważ no, nie mogą złamać trusa ze mną, nawet jeżeli jest to wojna galaktyczna przeciwko kryzysowi. Dyplomacja dalej ich obowiązuje X D. Dobra, niestety nas tutaj otoczyli i wędrowcy Kononowicza nie mogli skoczyć, bo nie wiem czemu, ale najwyraźniej nie wszystkie okręty mają tu jump drive'a, co jest bardzo dziwne. Ale tak, last stand. Kononowiczu, błagam, nie umieraj. Jakbyśmy go stracili, to byłaby naprawdę bardzo niefajnie. No, szans to nie mieliśmy w tej bitwie żadnych, ale i tak zadaliśmy im dużo większe straty i co najważniejsze, Kononowicz przeżył. Więc tak, wielki admirał będzie miał szansę się zemścić w przyszłości. A najważniejsze, udało się uratować Star Eatera, którego możemy tam gdzieś y, podesłać indziej. O, tutaj w sumie nie, bo z nimi nie jesteśmy w stanie wojny. Kurde, nie ma jakiegoś bardzo dobrego celu teraz niestety. No to tutaj wysyłamy. No, już się udało następne dwanaście tysięcy ciemnej materii zdobyć. W sumie nieźle. Dobra, tu by się przydała jeszcze jedna flota w sumie. Jedna do zablokowania tych terenów, żeby oni nie przechodzili, nie przeciskali się. A ta flota już żeby została tylko jako eskortowa dla Star Eatera, żeby nikt go nie zestrzelił. Żeby jak najszybciej, jak największe tam obrażenia zadać. Tutaj się przesuwamy powolutku na południe, wysadzając im kolejne zamieszkane systemy też. Te tereny może fajnie by było zająć. Nie dość, że tutaj straciliśmy te dwadzieścia pięć ciemnej materii wydobywanej, chociaż ja chyba wydobywam piętnaście, a boty wydobywają dwadzieścia pięć, bo mają dużo większe bonusy. No ale najważniejsze jest to, że tu mógłbym zablokować powiedzmy jeden system, drugi system, zamiast raz, dwóch, zamiast w sumie trzech. No to nie jest duża różnica. Jedną flotę bym sobie zwolnił.
Do używania do czego innego. A już widzę, gdzie będą chcieli zaatakować następny raz. Na co też jestem gotowy już. I odzyskaliśmy na szczęście wędrowców Kononowicza nareszcie. Możemy ich odbudować. Tutaj też jest ich niebezpiecznie dużo, ale póki co wydają się... Nie, no dobra, nareszcie zaatakowali. Czyli co trzeba zrobić, to cofnąć tą flotę, jeżeli zdążę. Ale ważniejsze będzie stąd przesłanie trzech flot. Jako posiłki o tutaj. Więc biją nas na dwóch frontach. Niestety nie udało się tutaj floty wycofać, aczkolwiek posiłki już przybyły, więc mamy cztery nasze floty. Tutaj troszeczkę mniej, bo jedynie dwie i pół, jako że wędrowcy Kononowicza ledwo zostali odbudowani. No i tak, widzę, że chyba całkiem sporo już tu oberwałem. Ale damage robię im też niezły, więc jest szansa, że to wygramy. Ale przynajmniej ta strona tutaj powinna zostać zmiażdżona, jeżeli mi się wydaje. Kurde, no nie rozumiem. Oni pięć tysięcy okrętów prawie stracili, ja straciłem sto trzydzieści. Ale jednak mają tego od cholery. Wiecie co? Dobra, odpuśćmy sobie te dwa systemy póki co. Potrzebuję tam więcej flot. Na pewno. Tutaj sobie poradzę, ale tam będzie potężny problem. Pytanie, jak duże straty będą. Znowu trzeba będzie sprzedać pięćset tysięcy minerałów, żeby odbudować flotę. Oj, wędrowcy Kononowicza znowu się zgubili niestety. Ale tak, tutaj wszystko zostało uratowane. Tu też zaraz wygramy. Czyli jest ok. Udało się sytuację ustabilizować. osiemdziesiąt tysięcy stopów strat póki co. I tutaj także wygrywamy. No bo te floty mają niby po osiemset tysięcy siły, ale one tak naprawdę są sporo słabsze niż się wydają. To już mówiłem parę razy, że niestety mają strasznie zawyżone statystyki przez to, że są tylko jednym typem. O, wędrowcy Kononowicza zostali odzyskani bardzo szybko tym razem, że są jednym typem uzbrojenia, mianowicie tylko przeciwko pancerzowi i kadłubowi robią dobry damage, a są niemalże niezdatne na tarcze. O dobra, jakieś państwo tutaj usunąłem całe. To jest właśnie dobre, powinienem więcej tych państw usuwać, a nie tylko samych planet. O, tutaj mamy bardzo duży atak. Oj, bardzo, bardzo duży. E, mam tutaj niby pięć flot w tym momencie. Nawet sześć. Ale to i tak może być ciężkie.
Bo nie wiem, czy będę w stanie zadawać im takie obrażenia, żeby te ich posiłki tutaj nie zrobiły bardzo mi dużo obrażeń. Wolałbym nie opuszczać tych terytoriów. Nie chciałbym stracić tego systemu, bo to będzie naprawdę bardzo źle. Ale kurde, ja, ile oni flot tutaj z dupy wyciągnęli. Nie wiem, jak oni to zrobili. Ale dobra, weźmy tutaj ze dwie, trzy, bo tam nigdy nikogo nie ma tu na północy. Trzy floty, cztery. I przerzućmy tutaj jak najszybciej. Dobra, moje posiłki przybyły i pomimo tego dostałem całkowity wpierdol. Okej, jakieś nowe państwo przestało istnieć. No nie mam pojęcia, jak walczyć z takim spamem. Czy to da się w ogóle? W sumie powinienem to zretreatować, ale retreatować można nie wiem czemu po jakichś stu dwudziestu dniach. To jest absurdalne. Tutaj tak, trzeba pomóc Stariterowi, bo widzę, że też go floty jakieś osaczyły, niestety. Bardzo mi się nie podoba system kolonizacji, w sensie jeżeli o, przeciwnik tutaj kolonizuje planetę, to ja nie mogę jej e, armiami podbić. No, tylko muszę ją dekolonizować, muszę to robić bombardowaniem. I jest jeden taki smutny fakt, a mianowicie jeżeli kolonizacja, no po pierwsze ta planeta ma tarczę, co jest, pomimo że jest nieskolonizowana i nikt tej tarczy nie powinien operować, ani nie powinna mieć energii, ani nic. Ale to jeden, jeden problem. Drugim problemem jest to, że w późniejszej grze, gdy masz milion populacji, prędkość kolonizacji spada. A raczej sama prędkość nie spada, ale tu się naliczają takie punkty i maksymalna ilość punktów potrzebna do skolonizowania planety jest gargantuiczna. Przez co jeżeli ta planeta jest w większości skolonizowana, to e, bombardowanie jej nawet Armagedon, nawet armagedonowe i odkolonizowanie jej trwa, uwaga, trzysta tysięcy lat. No niestety, rozjebią nam chyba dziesięć flot w tej bitwie. To pokazuje bardzo mocno słabość tych komponentów psionicznych. Co prawda zrobiliśmy im tak więcej niż tyle damage'a, bo ten damage się cofa, jak floty znikają z tego systemu. Więc zrobiliśmy im naprawdę tak ze cztery razy więcej damage'a niż oni mnie. Ale to w niczym nie pomoże. Znaczy trochę na pewno pomoże. Parę ich flot zostało rozgrzebanych, ale zdecydowanie za mało. Ja nie wiem, jakim cudem moje floty tu jeszcze żyją. Może Shroud pomoże? Nie, nie pomoże, bo oferuje mi tylko gówno, które mi nic nie da na czas walki, niestety.
Ale w sumie to my nie musimy obronić naszego państwa. Jedyne co musimy, to zbudować na maksymalny ten poziom silnik i go wysadzić. Póki co mamy niemalże drugi poziom chyba z czterech. Więc będzie za chwilę trzeci poziom, na który pewnie będę miał w tamtym momencie wystarczająco ciemnej materii. O, no właśnie, oni się tutaj rozlają, rozleją jak chcą, a ja nawet nie wycofam tych flot, tylko one dostają raz w pierdol, później w pierdol od razu tuż po tym drugi raz. Kocham to, będę teraz jakieś trzysta tysięcy, nie no dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy stopów na minusie, ale bardzo wkurza mnie to, że oni się rozleją po dziesięciu systemach naraz. Tu są piraci. Dobra, mam jeszcze jeden pomysł, który może zadziałać na obronę, który może się okazać trochę lepszy. Tutaj już olać to bombardowanie. Zbierzemy wszystko wokół gatewaya, wszystkie floty, które nie muszą się naprawiać. Nie będziemy stacjonowali w żadnym z takich systemów, tylko mamy tu bramę, więc będę kazał flocie wlecieć, jak tylko się przeciwnik pojawi. Zrobiliśmy im tu niewielką zasadzkę. Miejmy nadzieję, że uda się przynajmniej tą część flot tutaj wysnajpić. I najfajniej by było niszczyć je po kolei, czy jakbym zniszczył wszystko, co jest w tym systemie, później w tym, później w tamtym i tak dalej, ale to może nie być możliwe. Chociaż postaram się tam wjumpić jak najwięcej flot. I wszystkie, które tutaj tylko mam, to wysłać od razu. Też muszę patrzeć, czy przypadkiem nie przedrą się gdzieś tutaj, no właśnie. Ale nie mogę za bardzo z tym nic zrobić, tak szczerze, w tym momencie. Jest ważniejsze zagrożenie tutaj, o, do rozwalenia. No i robię im tu potężne straty, ale jak tylko odpalili sobie tego Hyper Relaya, to od razu tutaj wleciało kolejne miliard e, tych flot. Chociaż ta strona została już niemalże pokonana, tych flot, o kurde. Jeszcze moje posiłki tutaj przybywają, powolutku, ale jednak. Więc tym razem mam szansę ich rozwalić, naprawdę. No, nie no, uda się ich pokonać za drugim razem. Problem w tym, że dalej jestem miliard stopów na minusie i teraz nie mogę już garnizonować mojej granicy. Będę musiał atakować ich w miejscu, gdzie będę się tak naprawdę chciał bronić. I przeskakiwać bramami jed- jedynie. Ale tak, oni tutaj zostają ostatecznie zniszczeni. Szkoda tylko, że dla nich żadne straty nie mają znaczenia, bo mają tych stopów pewnie nieskończoność. Jakieś miliardy. I spamią tymi flotami tyle, ile się da. sześć tysięcy trzysta okrętów straconych. Dobra, teraz trzeba odzyskać kontrolę nad moimi systemami i tego kolosa tutaj zatrzymać, zanim on zrobi coś głupiego. Tutaj udało nam się bardzo daleko zajść, zanim y, ktokolwiek nam zechce przeszkodzić. Nawet wręcz dalej nam nie przeszkadzają w wysadzaniu tych systemów. Ta planeta... A, szesnaście populacji, czyli oni prawie nic tu nie stracą.
Łącznie mają nie wiadomo ile i pięćdziesiąt pięć kolonii. To jedna to dla nich tyle co nic. Dobra. Tutaj kontynuujemy nasze sprzątanie powolutku. Zablokujemy im e, ten system, żeby nie mogli się tu już dostawać i później ich wybijemy. Część idzie tutaj, a jedną flotę wysyłamy tu. Gdyż w sumie tu się dostało naprawdę niewiele ich, więc można ich zablokować i złapać bardzo szybciutko i łatwo. Jedyne co to straciliśmy ponownie te planety tutaj. Nie wiem, czy to kosztowało nas jakoś dużo populacji. Chyba nie, tak może ze trzy albo cztery najwięcej. Kurde, niestety zaskoczyli mi Staritera jednego. I flotę akurat najbliższą wrzuciłem tutaj do systemu. Czy moglibyście skończyć bitwę szybciutko i wykonać skok, żeby sejwować Staritera? A oni nawet nie mogą wcale tego zrobić. W siedemdziesiąt sześć dni to on raczej już nie będzie istniał, ale co tam. Chyba że... A, mam w pobliżu tutaj w sumie jedną flotę, co może to zrobić. Tylko pytanie, czy zdąży. Chyba nie. Chyba to było bezużyteczne, bo już w tym momencie i tak go zniszczą. On mnie zretreatuje niestety, raczej. No, nie wiem, czy on ma w ogóle szansę uniknąć śmierci, czy jak go zniszczą mu pasek H P do zera, to zawsze nie umiera. Bo większość okrętów ma szansę na ucieczkę. No dobra, nareszcie tutaj się przedostali. To można wysłać tutaj jedną flotę. No właśnie, bo oni idą tu zaatakować. Domyślałem się. Star Eater może strzelać w gwiazdę. Nawet w momencie... O nie, to ja chyba popełniłem błąd. Chyba tak. Ja nie mogę, ale kretyn. Gdybym zauważył to wcześniej, to bym wysadził ich flotę. A tak to wysadziłem też swoją. Ona została, wydaje mi się, całkowicie usunięta? Nie, nie została całkowicie usunięta. A nie, nawet nic nie straciła z tego, co widzę. Jest dalej cała. No ale to powoduje, że muszę przerwać tą operację. I wydostać ją z tych systemów. O, gdzieś tam. Tego Star Eatera, bo tutaj zaraz by go dobili. Jak tam engine? A, można już go kliknąć, dobra. trzydzieści cztery tysiące na tą fazę. To będzie trzecia i jeszcze będzie następna. Więc trochę jeszcze muszę wytrzymać. Ja pierdzielę, serio. Dobra. Robimy jumpa jak najszybszego i ratujemy tego Star Eatera. Nie będziecie mi pluli w twarz chamy pojawiające się znikąd. O, mamy coś takiego? Czy to znaczy, że... Aha, jakieś tutaj psioniczne główienka mi się zaczęły pojawiać.
O ja pierdzielę, pojawiło się ich. A dobra, to się pojawia też u przeciwnika. O kurde, ale zabawnie. Tak, są takie też u przeciwnika. Ledwo udało mi się ustabilizować sytuację. Jakoś się w tym momencie bronimy. Jesteśmy dalej trzysta tysięcy stopów na minus i prawie dociągnąłem do czterech tysięcy stopów na plus, co nam na pewno pomoże, bo trochę tą ekonomię olewałem, ale widzę, że przydałoby się więcej tutaj naklikać. No, co prawda ten Ajam zaczął produkować prawie trzy tysiące stopów yy, sam. Jakby się tak znalazła jeszcze jedna taka planeta, a mam tutaj na pewno takie Ekumenopolis, które ulepszałem. Pytanie tylko, co to jest za planeta? O, dobra, znalazłem, tutaj jest. Zróbmy jej od razu sektor. No i będzie trzeba wszystko ulepszyć. Chociaż kurde mało ma. Może to nie jest to Ekumenopolis? A, to jest to Ekumenopolis. A zresztą, co za różnica, im więcej, tym kurde lepiej. Mam za dużo produkcji energii, przede wszystkim dużo za dużo produkcji minerałów i bardzo dużo żarcia, więc mogę wszystkich typów od żarcia i minerałów powolutku właśnie wypieprzać na takie Ekumenopolis, żeby robili tylko i wyłącznie stopy. Bo co mi z tego, że mam produkcję czterech tysięcy energii na plus, jeżeli i tak stopy są tak drogie, że za dużo ich nie kupię. I zostały nam ostatnie fazy już silnika. Ale cóż, w następnym odcineczku zakończymy sobie już tą serię i zniszczymy, miejmy nadzieję, całą galaktykę. Dzięki więc za oglądanie i cześć!